Witam <laughs> rzutem oka na moje podwórko i na te drzewa, które zostały już przez listopadowe temperatury i wiatry prawie że ogołocone z listków. I tym pogodowym wstępem <laughs> mówię dzień dobry wszystkim, udanego dnia, udanej niedzieli, bo dzisiaj mamy niedzielę, proszę Państwa. To już 9 listopada. Co chciałem powiedzieć, <laughs> bo odnośnie zaczynającego się jutro zjazdu, konferencji Towarzystwa Wzajemnej Adoracji związanej z ochroną klimatu i straszakiem zbliżającej się katastrofy zagłady świata przez zmieniający się klimat, a tak naprawdę nas samych. Tak więc to towarzystwo spotyka się jutro w Brazylii, aby przedyskutować temat, jak wyciągnąć jeszcze więcej kasy, tych setek miliardów, szczególnie od zwykłych ludzi, <laughs> którzy i tak nie mają już kasy. Ale dlatego się nagrywam tak na sekundę, witając się w tym dniu, bo słuchajcie, takiej paranoi doszło tam w Brazylii. Ma być ta konferencja w jakimś takim obiekcie, ośrodku, mieście, miasteczku, które zostało na tą konferencję ekstra przygotowane, <laughs> gdzieś tam w brazylijskiej dżungli. I to jest właśnie ta paranoja, ten absurd tego towarzystwa całego, które nas tak oszukuje, strasząc nas zagładą przez klimat, zagładą całego świata i ludzkości. Wybudowali ekstra autostradę 50-kilometrową, żeby to towarzystwo tam mogło dojechać z lotnisk. Tam nawet podobno nie ma hoteli, także będą mieszkać <laughs> na statkach, tych cruisach, które są do obwozu turystów. Ale tak jak mówię, i to jest <laughs> prawdopodobnie cała prawda, wybudowali 50-kilometrową autostradę, wycinając oczywiście w ten sposób kawał dżungli. To jest właśnie ten absurd tego towarzystwa. Nabijają nas w butelkę i pewnie się potem śmieją z nas, że tak dajemy się łapać na ich <laughs> strachy i na ich ideologię.
Pozdrawiam, ale my się nie damy, oczywiście nie damy się tej ściemie, również tej klimatycznej. Pozdrawiam.